Dzisiaj gościem spotkania jest Anna Urbańska, master trener struktogramu, właścicielka centrum szkoleniowego, osoba zarządzająca szkołami niepublicznymi, autorka trzech książek, kobieta, której doba chyba rozciąga się do granic niemożliwości. Będzie opowiadała o tym, jak odnieść sukces w biznesie. Jak znaleźć tą swoją pasję, bo sporo o tej pasji mówiłyśmy, i skąd ją w ogóle wziąć? No, no znaleźć, tak? czyli przyjrzeć się tej dziedzinie, która gdzieś tam je kręci. Czasami to jest sport, czasem zdrowie, czasem rodzina, czasem dzieci, czasem nie wiem, sprzedaż, jakiś przedmiot i gdzieś tam od tego zacząć. A potem sprawdzić, jak można dzięki temu zarabiać pieniądze i przekuć to w biznes. Spotkanie było bardzo pouczające, ponieważ jest mi to bardzo bliskie sercu sama, rozpoczynam teraz działalność. Jeżeli chodzi o wskazówki, to przede wszystkim to, że ważna jest właśnie pasja. Pasja w biznesie, pasja w życiu i trzeba ją odnaleźć i później podążać. Warto, warto powszerzać swoją wiedzę, korzystać z takich spotkań, uczestniczyć w warsztatach, doskonalić się i działać dalej w biznesie. Jestem rozentuzjazmowana, zaskoczona, zdumiona, że tyle osób przede wszystkim przyszło, że tyle osób podchodziło i mówiło w ogóle, że to tyle zmieniło, że w ogóle warto było. Fajnie, super. Dziękuję bardzo za zaproszenie.